Nazywam się Andrzej Nowak, od 15 lat naprawiam pralki. Ta uszczelka pokazuje jedną z najczęstszych przyczyn awarii. Kamień, który osadza się na różnych częściach pralek. Wymiana tego bębna będzie drogo kosztować. Można tego uniknąć, stosując do każdego prania Calgon. Tak wygląda bęben z pralki, w której Calgon był używany regularnie i systematycznie.
Calgon eliminuje twardość wody, chroniąc pralkę przed niszczącym działaniem kamienia.
Używając Calgonu do każdego prania oszczędzamy przede wszystkim na bardzo drogich naprawach.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Nie byłeś prymusem i grzeczniakiem?
Nigdy tym nie byłem. Byłem zdolnym leniem.
Bałem się szkoły strasznie.
Ja się interesowałem bardzo filmami kowbojskimi.
Strumyk płynie taki jak płynął. Cicha woda, brzegi rwie, nie wiesz nawet jak i gdzie.
Trzecie pokolenie, <clears throat> nawet może i czwarte, zaczyna śpiewać tę piosenkę. Moje państwo, moja wnuczka
Postaram się, żeby piąte też śpiewało.
Historia chałup, panie Zbyszku.
To też przypadek był taki.
Gdzie się podziały tamte prywatki? Gdzie te dziewczyny, gdzie tamten świat?
Telewizja Polska S.A. ogłasza 18. konkurs dla abonentów. Mogą wziąć w nim udział wszyscy widzowie, którzy terminowo opłacali abonament radiowo-telewizyjny od stycznia do maja. Do wygrania setki atrakcyjnych nagród o łącznej wartości ponad 150 tysięcy złotych. A nagrodą główną jest samochód Mercedes klasy A. Na Państwa zgłoszenia wyłącznie na kartkach pocztowych czekamy do 30 maja pod adresem Telewizja Polska S.A. Konkurs dla abonentów 00999 Warszawa, ulica Woronicza 17 z dopiskiem opłata do maja. 18. konkurs dla abonentów to prawdziwa okazja dla wszystkich widzów Telewizji Polskiej. Informacje o konkursie w tygodniku Antena i w Telegazecie na stronie 599.
Skoda Octavia. Dopasowana do Twoich potrzeb. Elegancka i pełna wdzięku. Stworzona z myślą o komforcie. Idealna na wycieczki w gronie przyjaciół.
Octavia Kombi. Jeszcze bardziej przestronna. Warto przyjrzeć się jej bliżej. Octavia Kombi. Nowy wymiar Skody.
Teraz już nie masz wątpliwości. Warta i Citibank. Dwie potężne i nowoczesne instytucje stworzyły dla Ciebie Towarzystwo Emerytalne Dom. Bezpieczne i pewne. Otwarty Fundusz Emerytalny Dom. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Ponieważ dom daje więcej. Podwyższyliśmy stopy alokacji do 95,5% po 2 latach członkostwa, dzięki czemu Twoja emerytura rośnie. Przyjdź do domu. Zadzwoń do domu. Nadchodzi czas, kiedy to ty musisz zadbać o to puchate maleństwo. Z myślą o nim stworzyliśmy Whiskas Junior. Kompletne, zbilansowane pożywienie, które zaspokoi specyficzne potrzeby kociąt w pierwszych miesiącach ich życia. Whiskas. Są powody do mruczenia. Teraz promocja Pierwsze Kroki. Szczegóły w prasie i na opakowaniach.
Panorama, Wiesław Stefaniak, dobry wieczór Państwu. Ulewne deszcze spowodowały gwałtowny przybór rzek i powodzie w Niemczech, Austrii i Szwajcarii. W Niemczech utonęły dwie osoby. Najgorzej jest w południowej Bawarii.
Hochwasser in Bayern. In Bad Tölz trat die Isar über die Ufer und überflutete Teile der Innenstadt.
Garmisch-Partenkirchen zostało odcięte od świata. Woda zalała drogi i tory kolejowe. Żołnierze Bundeswehry pomagają w ewakuacji setek osób.
Insgesamt sind in Oberbayern und im Allgäu am Freitag mehr als 100 Liter Regen pro Quadratmeter niedergegangen.
Prognozy nie przewidują poprawy pogody w najbliższych dniach. Również w zachodniej Austrii powodzie spowodowały gigantyczne korki na drogach.
Regenfälle sollen noch bis Samstagmittag anhalten. Hochwasser in Bayern.
Wiele osób musiało uciekać z domów.
In Bad Tölz trat die Isar über die Ufer und überflutete Teile der Innenstadt.
W Tyrolu korki na drogach sięgają 40 km. Około 2000 strażaków pracuje przy usuwaniu skutków powodzi.
Insgesamt sind in Oberbayern und im Allgäu am Freitag mehr als 100 Liter Regen pro Quadratmeter niedergegangen.
W ewakuacji ludności zagrożonych terenów pomaga też wojsko.
Regenfälle sollen noch bis Samstag.
Austriaccy meteorolodzy pocieszają, że deszcze powinny ustać jeszcze przed nocą.
Hochwasser in Bayern. In Bad Tölz trat die Isar über die Ufer und überflutete Teile der Innenstadt.
Samoloty NATO przez kilkanaście godzin bombardowały w nocy elektrownie i obiekty przemysłowe w niemal całej Serbii, pozbawiając prądu wiele miast, w tym jugosłowiańską stolicę Belgrad. Sojusz przyznał się do omyłkowego zbombardowania pozycji wyzwoleńczej armii Kosowa. Przez kilkanaście godzin siły NATO wystrzeliły około 1000 pocisków, zabijając co najmniej 20 osób i raniąc przeszło 50. Mówi się, że wśród trafionych obiektów znalazła się elektrownia Kolubara w mieście Veliki Czeliani. Prywatne radio Studio B podało, że rannych zostało 10 pracowników tej elektrowni.
Sojusz Północnoatlantycki kolejny raz użył bomb grafitowych, m.in. w przemysłowym mieście Nisz na południu Serbii. Samoloty NATO zbombardowały też elektrownię położoną niedaleko od miasta Bajina Baszta nad rzeką Drina w zachodniej Serbii. Dzisiejszej nocy około godziny 2 przerwany został dopływ prądu do dużej części Belgradu. Półtorej godziny wcześniej mieszkańcy serbskiej stolicy informowali o intensywnym ogniu artylerii przeciwlotniczej. Słychać było silne eksplozje w południowych dzielnicach miasta. NATO atakowało także składy paliwa firmy Jugopetrol. Najbliższe wybory parlamentarne są ostatnią szansą dla ludowców na polepszenie sytuacji polskiej wsi i małych miast, powiedział prezes PSL na spotkaniu z mieszkańcami Radomska. Zdaniem Jarosława Kalinowskiego dobry wynik w wyborach do Sejmu i Senatu jest możliwy, pod warunkiem, że ruch ludowy nie da się podzielić. Spotkanie było jednym z wielu zorganizowanych w całej Polsce z okazji zbliżającego się święta ludowego.
Mówiąc o złej sytuacji rolnictwa, lider ludowców oświadczył, że przyczyniła się do tego zarówno koalicja, która prowadzi zdaniem prezesa Kalinowskiego zbyt liberalną politykę gospodarczą, jak i opozycyjny SLD, popierający wiele ekonomicznych rozwiązań rządu.
To jest ten podział czarno-czerwony, ten umowny. Jedni z drugimi walczą, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby na scenie politycznej zostały tylko te dwie formacje, a ścieżka liberalna będzie realizowana.
Zdaniem lidera ludowców tylko poprzez dobry wynik PSL w następnych wyborach parlamentarnych może udać się zmienić, jak to określił, zły kierunek rozwoju polskiej gospodarki.
To jest naprawdę już ostatnia szansa. Może to zrobić ruch ludowy, pod warunkiem, że nie da się podzielić.
Jarosław Kalinowski powiedział również, że ludowcy, uzyskując trzecie miejsce w wyborach samorządowych i współtworząc wiele lokalnych koalicji, wzięli na siebie ogromną odpowiedzialność za losy reformy administracyjnej.
Wszelkie protesty służby zdrowia są niemoralne, powiedział na Jasnej Górze biskup polowy Sławoj Leszek Głódź. Przybyło tam kilkanaście tysięcy honorowych dawców krwi.
Honorowi dawcy krwi przybyli na Jasną Górę już po raz drugi. W tym roku pielgrzymka miała szczególny charakter ze względu na nadanie dawcom przez Stolicę Apostolską patrona, jakim jest od dziś święty Maksymilian Kolbe. Podczas homilii biskup polowy Wojska Polskiego Sławoj Leszek Głódź skrytykował ostro wszelkie protesty prowadzone przez służbę zdrowia. Prawo do godnego wynagrodzenia należy się wszystkim grupom zawodowym, ale jeśli strajki godzą w tak bezbronnego człowieka, jakim jest chory, to jest to po prostu niemoralne, powiedział. Zwracając się do honorowych dawców krwi, stwierdził, że w obecnych czasach, oddając krew bezinteresownie, są bardziej wierni przysiędze Hipokratesa, której nie złożyli, niż lekarze, którzy ją składali. O was w reformie służby zdrowia jest najciszej, bo najgłośniej jest o strajkach, dodał. Dziś na Błoniach Jasnogórskich stanął specjalny ambulans, w którym każdy chętny mógł oddać krew.
Mieszkań jest ciągle za mało, ale zdaniem fachowców coraz lepsza jest ich jakość. Najlepszym tego przykładem są oddawane właśnie do użytku budynki przy ulicy Piastowskiej w Krakowie.
Nowo otwarte osiedle z widokiem na Kopiec Kościuszki to kompleks 58 mieszkań o zróżnicowanej powierzchni od 30 do 140 metrów. Ogrodzone, strzeżone przez firmy ochroniarskie z podziemnymi garażami. Pasaż między domami urządzono jak małą uliczkę. W pobliżu wodnej kaskady jest ogródek dla dzieci. W Krakowie mieszkanie z widokiem na Kopiec Kościuszki dla wielu jest spełnieniem marzeń, ale także luksusem, na który niestety stać niewielu. Metr kwadratowy w stanie surowym kosztował 3,5 tysiąca złotych. Rynek mieszkań jest tak nienasycony, że wszystkie lokale sprzedano w ciągu kilkudziesięciu dni. Firma, która postawiła to osiedle, bierze udział w konkursie na budynek roku 1998. Firma ubiegająca się o nagrodę roku w ciągu ostatnich 8 lat wybudowała w Krakowie 6 kameralnych osiedli. Rok temu w konkursie na budynek roku zajęła trzecie miejsce. Jaką lokatę zdobędzie w tym roku, okaże się w czerwcu.